Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Będzie dzisiaj materiał w formie vloga, ale wydaje mi się, że będzie dość ciekawy, jeśli chodzi o mój prywatny komputer, ale także jest ze mną, uwaga, zobaczcie. Jest ze mną Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Procesor odebrałam dzisiaj z paczkomatu. Tutaj widać zresztą dziewięć osiemset X trzy D. Procesor, no mówi się, że było bardzo mało sztuk na Polskę, chociaż widziałam dzisiaj w konkurencyjnym sklepie, tutaj akurat był zakupiony z X komu, ale w Morele widziałam dzisiaj przez pół dnia, ludzie normalnie zamawiali je, więc były. Wydaje mi się, że po prostu chodzi o to, żeby znaleźć moment, kiedy one się pojawiają w sklepach. Co planuję? To jest mój komputer, na którym gram od kilku już lat i zobaczcie, ile jest kurzu, mimo że tutaj co kilka miesięcy go czyściłam, no to dzisiaj go wyciągnęłam spod biurka i wygląda jak wygląda, więc masa kurzu. I ta obudowa w ogóle idzie do wymiany, więc tej obudowy online już nie będę miała, nie będę z niej korzystała. Zostanie wymieniona na tą obudowę. To jest obudowa od Cooler Mastera, taka charakterystyczna, ponieważ jest tutaj wzór z gry Street Fighter. Chyba ta postać nazywa się Chun-Li, ponieważ na chłodzeniu jest ta sama postać z tej gry. Chyba jest to samo, tak. No i jest to ta sama wersja właściwie chłodzenia, czyli um, takimi żółtymi elementami. Tutaj na blokopompce one będą, ale także na wentylatorach, zobaczcie, żółte wstawki. Żółte wstawki są też na obudowie. No i tak ona wygląda. Zapytacie się, dlaczego ta obudowa i to chłodzenie. Po prostu takie miałam. Tutaj mam sporo kartonów się w studiu z rzeczami po testów. Niektóre zabieram do domu, niektóre tutaj zostawiam, niektóre wyjeżdżają. I właśnie te rzeczy mi zostały od Cooler Mastera, no to postanowiłam, że po prostu przekładka na świeżą obudowę, która też właśnie tutaj pozwala na montaż chłodzenia wodnego na górze trzysta sześćdziesiąt milimetrów, więc właśnie to chłodzenie chcę umieścić. I to chłodzenie właśnie będzie podłączone, będzie zamontowane na procesorze dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Więc przechodzę z chłodzenia powietrznego na chłodzenie wodne. Nowa obudowa, oczywiście też będzie nowa płyta główna, no bo płyty głównej, mm, płytę główną trzeba będzie wymienić jak najbardziej, za M cztery przechodzimy na M pięć. Natomiast karta graficzna, tutaj jest R X sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X T, no i ten Radeon u mnie zostaje, ponieważ jest to wydajność na ten moment jeszcze dla mnie wystarczająca, nie planuję przesiadki. E, więc karta zostaje przeniesiona do tego komputera. Ramy oczywiście będą nowe. Tutaj do tej pory korzystałam z trzydzieści dwa giga ramu, trzy ty-, nie, cztery tysiące megaherców, także mi te ramy poszły. Ustawiałam je na sztywno i do dzisiaj mi one działały stabilnie w każdej grze. Natomiast przechodzę na ramy te, które tutaj mam. Będą to ramy od Patriota. No i te ramy nadal trzydzieści dwa giga ramu, będzie oczywiście już D D R pięć. Tylko że to są ramy, które mają taktowanie siedem aż tysięcy megaherców C L trzydzieści dwa. Nie wydaje mi się, żeby te ramy ruszyły na tym, na płycie, na chipsecie X osiemset siedemdziesiąt E, zaraz pokażę, no i na tym procesorze. Po prostu za wysokie taktowanie, więc nie wydaje mi się, żeby te ramy w ogóle ruszyły, więc będę musiała je ustawić ręcznie. Te ramy mam od około roku czasu, więc to nie jest tak, że ja je kupiłam teraz pod ten procesor, bo wybrałabym po prostu z mniejszym taktowaniem, ale już je miałam od dawna.
Więc po prostu je wykorzystam. No i ustawię ręcznie ewentualnie tutaj taktowanie i te timingi, żeby one, e, stabilnie działały. Natomiast teraz jeszcze pokażę płytę główną, ponieważ będzie nówka płyta. Płyta, którą pokazywałam na shorcie. Czy zobaczcie, jak ciekawie, śmiesznie, czy ciekawie wygląda ta obudowa. Na szkle też są jakieś tam wzorki, więc tak to będzie wyglądało. Chociaż u mnie akurat pod biurkiem to szkło i tak jest, e, do strony biurka, do drewna, więc jakby i tak tego nie będę widziała. E, natomiast przód obudowy, mm, fajnie, no bo tutaj już mam U S B C, tutaj tego U S B C, e, nie miałam. Co do płyty głównej. Jest to płyta główna piękna w mojej opinii i fajnie, że jest to A T X, bo gdyby to było E A T X, czyli płyta szersza, no to nie, można byłoby jej już tutaj zamontować. Więc ta obudowa T D pięćset Mesh V dwa od Cooler Mastera jest przystosowana maksymalnie do płyt A T X, więc fajnie ona wejdzie. Do większ-, do wszystkich obudów, gdyby to było E A T X, wtedy już trzeba sprawdzać, czy po prostu wasza obudowa jest kompatybilna z takimi płytami. Tutaj nie będzie problemu. No i właśnie historia z tą płytą wygląda tak, że ja ją zamówiłam chwilę po premierze, bo wiedziałam, jaką płytę chcę. Wiedziałam, że chcę najlepszy chipset obecnie pod A M D X osiemset siedemdziesiąt E. Nie byłam pewna, y, który model płyty chcę. Wiedziałam, że chcę od ASRocka, ponieważ tutaj też miałam ASRocka, więc BIOS, y, mam już, y, najbardziej ogarnięty, jeśli chodzi o A M D. No i też wiedziałam, że te płyty główne są bardzo stabilne, mają też, y, szybki czas bootowania i są bezproblemowe. I teraz tak, ta płyta, jak się pojawiła, była w dobrej cenie, chyba kupiłam ją za tysiąc sześćset trzydzieści złotych. Em, chwilę później, jak zrobiłam shorts o tej płycie, ponieważ no, jak wejdziecie, mój kanał jest zakładka shorts o tej płycie, no to nagrałam o niej, em, właśnie filmik krótki i zaraz po tym filmiku z wszystkich sklepów w Polsce ta płyta znikła. Wszystkie są, tylko nie ta. I ona pojawia się co kilkanaście dni w sklepach, ale znowu się wyprzedaje. Widziałam, że na Morelach się pojawiła i zaraz znikła znowu tego samego dnia. Sprzedało się siedemnaście sztuk w ciągu jednego dnia. Ta płyta, czyli X osiemset siedemdziesiąt E nova Wi-Fi, w swojej najniższej cenie ma właśnie tutaj takich kilka rzeczy, które warto zauważyć, czyli jest też, też tutaj Easy Release, czyli wystarczy przesunąć, ta karta wyjdzie, czyli nie trzeba się tutaj siłować tym zatrzaskiem, który jest w większości innych płyt. Dodatkowo, y, tutaj można zamontować aż pięć dysków M dwa, wszystkie pod rad-, radiatorami. Tutaj oczywiście dysk P C I pięć zero, bardzo gruby radiator. Zobaczcie na radiatory, nawet tutaj na sekcji, bardzo grube. ASRock tutaj dał informację, że to są takie radiatory X L. E, sekcja też dwadzieścia plus dwa plus jeden, więc mocna w swojej cenie. Są mocniejsze, na przykład jak już zapłacicie za płytę, mm, dwa tysiące złotych, możecie sprawdzić nawet ASRock, e, Taichi Lite czy Taichi. Natomiast tak jak mówię, ta płyta była kilkaset złotych tańsza. Co tutaj jeszcze, mm, można wyróżnić? Względem Gigabyte Aorus Elite, która kosztuje tylko sto coś złotych taniej. Tutaj mamy sieć pięć gigabitów, tam mamy dwa i pół, więc ta już jest też szybsza. Mamy tutaj, ym, jeszcze lepszy, lepszy układ audio. Tutaj jest Realtek czterdzieści osiemdziesiąt dwa, a tam chyba jakaś słabszy, starszy układ audio, już nie pamiętam, ale sprawdzałam to kilka dni temu, więc pamiętam, że E, ta płyta względem ceny wypada najlepiej, natomiast zauważyłam, że i tak większość ludzi właśnie zamawia tylko Gigabyte Aorus Elite X osiemset siedemdziesiąt. Ja nie mam pojęcia czemu. E, wydaje mi się, że ja osobiście bym wolała poczekać na tą płytę, tym bardziej, że co kilka dni jednak ona się pojawia w sklepach. Ja biorę się już za podmiankę podzespołów do nowej obudowy na nowej platformie. No i pokażę odbitki, jak to wygląda po przeniesieniu tych podzespołów. Natomiast, e, jeśli chodzi o testy wydajnościowe, to za kilka dni, e, lub do dwóch około tygodni dodam taki, mm, materiał, gdzie właśnie porównam wydajność procesora Ryzen pięć tysięcy osiemset X trzy D na nowy dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. No i czy warto wydać, ponieważ wydatek tutaj na ten procesor w tym momencie to jest dwa tysiące czterysta złotych. Plus jeszcze trzeba zaopatrzyć się w płytę też minimum tutaj też około tysiąca złotych, niezależnie jaki chipset wybierzecie. No i nowe ramy, też tutaj D D R pięć około pięćset złotych, więc wydatek niemały. Będziecie mogli sprawdzić, czy ten przyrost wydajności Wam odpowiada. Ja to sprawdzę w syntetyku, no i też w mojej ulubionej grze C S dwa, ponieważ wiem, że bardzo dużo graczy, zresztą jak do mnie piszecie, chce komputer typowo, żeby mieć jak najwięcej F P S-ów w C S ie, gdzie tutaj macie na przykład monitory trzysta sześćdziesiąt herców, czy nawet więcej, e, gdzie też każdy F P S się liczy do gier sportowych, więc, ym, taki materiał jeszcze docelowo nagram. Będzie to być może przydatne dla osób, które właśnie planują przesiadkę podobną z tego procesora starszego na nowszy i czy warto w zasadzie dopłacić, wymienić całą płytę główną, nowe ramy, e, i nowy procesor. Wstępnie komputer odpaliłam, to jest pierwsze uruchomienie. Mm, chwilę to zajęło, wczytało od razu do systemu. E, zaktualizowałam od razu BIOS do najnowszej wersji, e, sześć kropka dziesięć i co ciekawe, mm, włączyłam z ciekawości profil do ramów, żeby wstały one na taktowaniu siedem tysięcy C L trzydzieści dwa i o dziwo system wczytał się od razu. I jest taktowanie, mm, ramów siedem tysięcy, ale czy będzie to działało stabilnie na tych C L trzydzieści dwa? To te testy dzisiaj sobie sprawdzę dzisiaj wieczorem, wykonam testy ramów. No i też będą testy w grach, więc zobaczę, jak to działa, czy działa to stabilnie. Jak nie będzie to działało stabilnie, no to będę schodziła z tego taktowania, e, do nieco niższego i wtedy wykonam testy ponownie. Komputer już zapakowałam do domu, więc zaraz go wypakuję.
Zamykam studio, a za jakiś czas wracam do Was z testami właśnie tego procesora dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. Do zobaczenia już niedługo.